Wiecie, co łączy podatki i modę? Sezonowość i zmienność. Ostatnio często chodzę po centrach handlowych, przechodzę sobie koło Zary i myślę, no kurczę, ta wystawa zmienia się jak polskie podatki. W tym filmie przedstawię mój subiektywny ranking najnowszych ulg i zwolnień podatkowych dostępnych w ramach świetnego programu Polski Ład. Zapraszam do oglądania tego odcinka. Witajcie, nazywam się Mateusz Korus i jestem radcą prawnym. Tak się składa, że nasza kancelaria specjalizuje się między innymi w prawie podatkowym. Z największą ochotą wspieramy polskich przedsiębiorców w obniżaniu ich obciążeń podatkowych, stosując dostępne ulgi i zwolnienia podatkowe. Zaczynamy mój subiektywny ranking aktualnie dostępnych ulg i zwolnień podatkowych. Miejsce numer jeden. Polska Strefa Inwestycji, czyli królowa polskich ulg podatkowych. Ale jak? No tak. Słuchajcie, to jest taka ulga, że jak uda Wam się ją zastosować, to lepszej nie znajdziecie. Jak ona działa? To jest taka ulga, która przysługuje firmom, które dokonują nowej inwestycji. Na czym może polegać ta inwestycja? Na budowie nowego zakładu produkcyjnego, na budowie nowego biurowca i zatrudnienia ludzi, na rozbudowie zakładu produkcyjnego, na rozbudowie siedziby firmy, na zwiększeniu mocy produkcyjnych, na zmianie procesu technologicznego, na wprowadzenie nowych produktów, czy też po prostu na zwiększenie zatrudnienia. Ponieważ jest to najatrakcyjniejsza ulga, no to tu trzeba się trochę pomęczyć. Pierwsze kryterium i najważniejsze musicie pamiętać, zanim rozpoczniecie inwestycję, musicie uzyskać dokument, który nazywa się decyzją o wsparciu. I słuchajcie, no nie ma nic piękniejszego w działalności radcy prawnego, jak pozyskać dla klienta taką decyzję o wsparciu. A dlaczego? Bo taka decyzja tak naprawdę oznacza dla klienta wakacje podatkowe, które, uwaga, w Polsce mogą trwać od dziesięciu do nawet piętnastu lat. W ramach tej ulgi podatkowej firmy, które realizują inwestycje i które otrzymają decyzję, mogą liczyć na zwolnienie podatkowe, które wyniesie od dziesięciu procent do nawet siedemdziesięciu procent wartości inwestycji. Jesteśmy dzisiaj w Katowicach na Śląsku, to posłużę się Śląskiem jako przykładem. Załóżmy, że firma mała inwestuje tu w Katowicach jeden milion złotych i udaje jej się wejść do programu. Taka firma dostanie zwolnienie pięćdziesiąt procent, czyli dostanie pięćset tysięcy złotych zwolnienia podatkowego. pięćset tysięcy złotych nie będziecie musieli zapłacić w podatku dochodowym.
A załóżmy, że duża firma zainwestuje tu w Katowicach, przyjmijmy dziesięć milionów złotych. I co to dla tej firmy będzie oznaczać? trzydzieści procent zwolnienia, czyli trzy miliony złotych podatku, którego nie trzeba zapłacić. Nie, że jakiś koszt gdzieś coś wrzucamy, nie. To jest żywa, żywy pieniądz. trzy miliony podatku, którego nie płacicie jako firma. Miejsce numer dwa. Ulga badawczo-rozwojowa. Oj, powiem tak, to prawie była wygrana. Tak o milimetry. Powiem wam dlaczego. Jako radca prawny i prawnik, który doradza firmom również w kwestiach podatkowych, powiem wam, bardzo lubię stosować tą ulgę. Dlaczego? No bo po pierwsze, ona daje świetne rezultaty, a po drugie, to taki trochę nieodkryty i nieoszlifowany diament. Dlaczego? No bo albo firmy nie wiedzą, no to mam nadzieję za sprawą tego filmu się dowiedzą, albo myślą sobie tak, to chyba nie pasuje do mnie. Wiecie, jak często rozmawiam z klientami właśnie o podatkach i ulgach podatkowych, no i właśnie mówię, a czy myśleliście Państwo może o zastosowaniu ulgi B plus R, ulgi badawczo-rozwojowej? No i wtedy bardzo często słyszę taką odpowiedź, ależ panie mecenasie, no jakie B plus R? No my żadne B plus R nie jesteśmy, gdzie my tu, gdzie my tu? To takie rzeczy, co my teraz wdrażamy, to inni dawno mają. No i w tym momencie, no muszę zachęcić trochę klientów i powiedzieć, no to nie do końca tak. Może to się nazywa ulga B plus R, ale tak naprawdę to, to jest ulga na rozwój produktów i usług. W takim dużym uproszczeniu nie musicie budować nowej rakiety kosmicznej. Wystarczy, że wprowadzicie innowacje na skalę waszej firmy. Jeszcze prościej. Wystarczy, że zmienicie swój produkt albo swoją usługę w taki sposób, że zrobicie coś w niej nowego, że jednak ją bardziej zmieni-, zmienicie, że dopracujecie ją i osiągnięcie coś, czego wcześniej w waszej firmie nie było. Tak zero-jedynkowo. Czyli załóżmy, no nie wiem, mam to pióro i to pióro ma takie dwa przeszlifowania i ja nagle doprowadzę do takiego procesu, że tu jeszcze dodatkowe żłobienia będą w tym piórze. No i mamy rozwój tego produktu, mamy działalność badawczo-rozwojową. No dobrze, to porozmawiajmy o pieniądzach, bo one też są tutaj ciekawe. Więc teraz tak. Polski Ład, dziękujemy za ten Polski Ład, znacząco zwiększa korzyści płynące z tej ulgi. Jak? No więc lepsze są parametry, ale to chodźmy już do tych konkretnych liczb. Załóżmy, że wydacie jeden milion złotych na koszty pracownicze związane z pracami badawczo-rozwojowymi, powiedzmy wprost, pracami rozwojowymi. Czyli wasi pracownicy pracują nad rozwojem produktów lub usług Was jako firmę ta część ich pracy kosztowała milion złotych w danym roku. No i podatkowo, wiecie co się stanie podatkowo? Wy sobie jeszcze drugi i trzeci raz rozliczacie to podatkowo. Czyli tak naprawdę na ten jeden milion złotych to wy sobie z podatku możecie odebrać trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych. Czy to nie jest dużo? To jest bardzo dużo. I to nie koniec, bo pracownicy to jedno, ale druga rzecz, no często firmy produkcyjne muszą stworzyć prototyp, kupić jakąś aparaturę do prac badawczo-rozwojowych czy rozwojowych, czy po prostu coś tam zmierzyć za, za pomocą jakiegoś urządzenia. I tam też wydadzą pieniądze. Załóżmy, że wydadzą też jeden milion złotych. No tu ten przelicznik nie będzie aż taki duży. Tu tylko raz jeszcze sobie dodatkowo to rozliczymy. Ale wiecie co? Na ten jeden milion złotych kosztów stworzenia prototypu na przykład sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych z podatku odzyskacie. Miejsce numer trzy. Estoński C I T. A może lepiej polski estoński C I T. To tu się w tym można pogubić, ale jest to taki też dość ciekawy instrument, jak zmniejszyć podatki w firmie. Jest to ulga, którą możecie zastosować teraz dzięki Polskiemu Ładowi. Nie tylko w spółce z o o, ale też w spółce komandytowej, tak? Wszędzie tam, gdzie jest i C I T, i P I T. No i dobra, jak to działa? To najprościej jak się da. Jak macie na przykład, nie wiem, małą spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, to tak naprawdę podatki dochodowe, jak tam sobie wszystko to dobrze tam policzycie, wypłacicie i wiecie tak dalej, to to ile wychodzi? dwadzieścia sześć procent opodatkowania. W dużej jeszcze więcej. Około trzydzieści cztery procent podatku przyjdzie Wam zapłacić od tych wszystkich pełnych dochodów, które opodatkujecie. No i co robi polski estoński C I T? No on robi dwie rzeczy. Po pierwsze, ten podatek dochodowy, zaliczki na podatek dochodowy, tego nie płacicie. Podatek dochodowy płacicie tylko wtedy, kiedy bierzecie ten zysk z firmy, fizycznie bierzecie ten zysk z tej firmy i dajecie sobie go na swoje prywatne konto. Czyli zysk zostaje firmy, chcecie reinwestować, budować, kupować, wydawać, jest w firmie, nie płacicie nic podatku. zero procent podatku, zero procent podatku. Natomiast w sytuacji, gdy wyciągacie ten zysk, to jak jesteście małą firmą, to zapłacicie dwadzieścia procent podatku, a jak jesteście dużą firmą, to zapłacicie dwadzieścia pięć procent. No w praktyce, a szczególnie firmy produkcyjne, nie wyciągają całego zysku, więc to te procenty pójdą na dół. Czyli podsumowując, co daje Wam estoński C I T? Po pierwsze, płacicie podatek wtedy, kiedy chcecie, czyli wtedy, kiedy wypłacacie sobie zysk, plus dwa, w małej spółce redukuje się Wam podatek z dwudziestu sześciu do dwudziestu procent, a w dużej spółce z trzydziestu czterech do dwudziestu pięciu procent. Teraz czas na miejsca niepunktowane. Miejsce numer cztery. Ulga na ekspansję. Na co? No na rozwój sprzedaży, ale tam w tych ustawach to tak dokręcili, to, to jest kilka pozycji, ale warto posłuchać. Czyli tak, udział w targach i wszystkie koszty towarzyszące, czyli tam podróże, tak, koszty noclegu, koszty zbudowania stoiska na targach. Kto się bawił w targach, wie, że to wysokie kwoty wychodzą.
Druga rzecz. Praca nad broszurami, materiałami informacyjnymi, promocja P R, promocja reklamowa, na przykład, nie wiem, stworzenie filmu takiego wizerunkowego dla waszej firmy. A oprócz tego jeszcze rozwój dokumentacji technicznej waszych produktów, przygotowanie dokumentacji przetargowej, tłumaczenia i tego typu rzeczy. To wszystko to, tam gdzie powstaną wam koszty, to wy sobie to jeszcze raz będziecie mogli przerzucić i rozliczyć w ramach tej ulgi. Ulgi na ekspansję. Konkretne liczby? Generalnie w ogóle macie limit, czyli więcej niż milion i tak nie rozliczycie. No to weźmy ten jeden milion. Wydajecie milion złotych rocznie i wy sobie jeszcze drugi raz to rozliczacie, czyli nie wydacie ani jednej złotówki dodatkowo, ale jeszcze raz podatkowo sobie to rozliczacie. W uproszczeniu jeden złotych miliona rozpoznanych takich kosztów, które się kwalifikują do ulgi na ekspansję, równa się sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych podatku, którego nie zapłacicie. No chyba się opłaca. Ekspansja, no to też trochę brzmi podchwytliwie. Ekspansja to co, ja muszę na cały świat iść? Nie. To z tą ekspansją to wygląda tak, że wydajecie na rzeczy, które są wpisane w ustawie, czyli na przykład na te targi, materiały, reklamę, w takim zakresie, jak to jest wpisane w ustawie. No i musicie osiągnąć odrobinę wzrostu sprzedaży w perspektywie następnych trzech lat. I to wszystko. Żadnych fanfarów, żadnych fajerwerków nie musi się udać. I ostatnie miejsce w dzisiejszym rankingu, miejsce numer pięć. To jest coś, o czym bardzo mało się mówi. Nie wiem dlaczego, bo instrument jest fajny. Nie ma medialnej nazwy, więc sam spróbuję tej uldze nadać swoją nazwę. Ja to nazywam fundusz na inwestycje. Jak to działa? No, załóżmy, że planujecie większe inwestycje. Nie wiem, że chcecie coś zrobić na przykład z ogrzewaniem waszej siedziby, czy waszej y, hali produkcyjnej, czy chcecie kupić maszyny produkcyjne, urządzenia produkcyjne, no rozwinąć maszynowo produkcję, albo chcecie kupić nowe środki transportu, ale uwaga, auto dla prezesa tutaj nie będzie wchodzić. No to wtedy, jak wy zaczniecie zbierać na tego typu rzeczy, to możecie skorzystać z tej ulgi, z tego funduszu na inwestycje. A jak to działa? No, po prostu zakładacie sobie jeden dodatkowy rachunek bankowy na firmę i tam po prostu lokujecie to, co chcecie oszczędzać. No, załóżmy pięćset tysięcy rocznie, milion złotych rocznie. I wy sobie to możecie odpisać od podatku. Czyli no generalnie to tak, jakbyście już te pieniądze wydali, tak? To znaczy one są już jak koszt rozpoznawane, ale wy sobie na razie, na razie zbieracie. Żadna inwestycja nie sfinansowała się od razu. Zawsze trzeba gromadzić kapitał pod większe przedsięwzięcia. W ramach tej ulgi wy po prostu sobie wyodrębniacie część pieniędzy firmowych, mówicie, słuchajcie, to jest na ten fundusz nasz inwestycyjny, to chcemy przeznaczyć na inwestycje na przykład w nowe maszyny produkcyjne i w związku z tym wrzucimy w roku milion złotych, sto dziewięćdziesiąt tysięcy mniej podatku za zapłacenia. Wymóg jeden. W przeciągu trzech następnych lat będziecie musieli te pieniądze z tego roku przeznaczyć właśnie na te inwestycje, na które żeście zbierali. Uważam, że to jest świetny instrument podatkowy. Generalnie podatki są bardzo niesprawiedliwe, jak się realizuje nowe inwestycje. Każdy, kto to robił, to wie. Bo z jednej strony wy zaczynacie wydawać pieniądze, na przykład na nową halę produkcyjną, ale nie odpis- ale płacicie podatki, jakbyście mieli nie wiadomo jakie zyski, bo, złote słowo, amortyzacja. Bo podatkowo to wy to sobie rozliczycie, ale przez parę lat. Ale ta ulga właśnie niweczy ten negatywny skutek podatkowy związany z inwestowaniem w Polsce. Dlatego zachęcam Was, pomyślcie o tej uldze, jeżeli chcecie zainwestować w nowe maszyny produkcyjne, w, w, w ogrzewanie, czy też w środki transportu, ale nie auto dla prezesa. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i zachęcam Was do śledzenia mojego kanału.